Cześć, witajcie na kolejnym przejściu. Dzisiaj jesteśmy w Dolinie Pięciu Stawów Spiskich i będziemy chcieli spróbować się wbić tam, czyli na lodową kopę. Zostawiamy tutaj terinkę i kierujemy się w tamtą stronę. Będziemy przechodzić do lodowej dolinki, a potem odbijać w stronę lodowej przełęczy. Latem się idzie tędy, przez to wzniesienie. Natomiast myślę, że zimą można po prostu obejść dołem. Zejdziemy sobie tu w dół i potem będziemy obchodzić. Obchodzimy, potem tu do góry i będziemy wchodzić do lodowej dolinki. No i tu mamy lodową dolinkę. Tam gdzieś widać drogowskaz. Jest rozdroże szlaków na Czerwoną Ławkę i na Lodową Przełęcz. My się będziemy kierować na Lodową Przełęcz. Tu właśnie mijamy wejście na Czerwoną Ławkę. Podchodzi parę osób. Wcześniej też widzieliśmy kilka innych. No generalnie zimą nie wygląda to jakoś szczególnie ciężko. Jest umiarkowanie stromo, ale przy dobrym śniegu może nawet łatwiej niż latem. Kawałek się nam udało podejść już. Choć do góry wciąż jeszcze sporo. Tu na szczęście już trafiliśmy na lepsze stopnie. Tam mamy parę narciarzy przed sobą, więc może to jakoś pójdzie. Już prawie końcówka. Dosłownie parę metrów zostało i będzie koniec.
No i mamy lodową przełęcz. No i za chwilę tam. A tak wygląda grań w stronę małego lodowego. Ruszamy tam. Śladu nie ma. Skiturowcy podeszli tylko kawałek, więc będziemy musieli sami drogę znaleźć i ewentualnie przetorować. O kurde. Tu jest całkiem ok.
A, bo ty nie chcesz wychodzić na to pole.
Kurde. Średni ten śnieg. Dobra, szybki update. Próbowaliśmy wejścia, ale niestety warunki są bardzo ciężkie. Jest miękki, niezwiązany śnieg na twardej, starej pokrywie, więc podeszliśmy może jedną piątą trasy i padła decyzja o odwrocie. Będziemy schodzić z przełęczy i ja myślę, że jeszcze się spróbuję na czerwoną ławkę dostać. No dużo osób teraz przeszło, więc się będzie schodzić znacznie łatwiej. Tu sobie jeszcze zejdziemy kawałek, a potem dołączymy tam do wchodzących na czerwoną ławkę. To jest dobry moment, żeby już tu odbić do góry. Pewnie zaraz się połączymy ze śladem, bo dzisiaj na tę czerwoną ławkę naprawdę sporo ludzi wchodziło. Mamy ślady. Teraz pewnie będzie już wejście jak po schodach. Tak za nami. W sumie niezbyt stromo. A my ciągle dość jednostajnie nabieramy wysokości po wyraźnych stopniach. Myślę, że już mamy sporo ponad połowę podejścia. Robi się trochę stromiej. A tutaj po prawej stronie można zobaczyć fragmenty Via Ferraty. Jest film z jej przejścia na moim kanale, możecie sobie zobaczyć. Zimą jest zasypana w większości. O, w sumie widać też trochę łańcuchów.
W zasadzie do przełęczy nie zostało już daleko. Pewnie w dziesięć minut wejdziemy. My sobie wchodzimy po łatwym, ale ktoś, kto tu zakładał ślad, to raczej prosto nie miał. No ta końcówka naprawdę stroma. Zobaczcie, jak jest z tyłu. Więc podejście się robi pod koniec nieco bardziej wymagające. W sumie ostatnia prosta. Tu jest mała sponga, wielka sponga, ale to zaraz jak wejdę, to więcej opowiem.
Michał, ci powiem, tempo niesamowite.
Weszliśmy tędy. Stąd możemy zobaczyć Baranie Rogi, Durny Szczyt, Łomnicę. Natomiast po drugiej stronie trochę szerszy widok. Tu mamy Sławkowski, tam jest Gerlach, gdzieś tu jest Bradawica, czy tam Staroleśny Szczyt. Tu jest Czerwona Ławka, tu mamy Spongę, a w tą stronę mamy podejście na Mały Lodowy Szczyt, gdzie w sumie też niedawno byłem, więc nie będziemy chyba powtarzać. Po prostu sobie zejdziemy tutaj do Doliny Staroleśnej i może jeszcze podskoczymy tam na Strzelecką Turnię. O, tu musimy zejść, a potem tam na dół. A nawet nie taki zły ten śnieg tutaj. No, tam trzeba zejść. Tą lewą stroną się lepiej schodzi. Taki widok za nami. Tu jest czerwona ławka. A my kończymy zejście tym żlebem i będziemy odbijać w prawo tu, gdzie Marek idzie. Wyszliśmy ze żlebu. Teraz tutaj trawersujemy ścianę małego lodowego szczytu, a przed nami bardzo fajny widok na Ostry Szczyt i Jaworowy Szczyt. Tu mamy Strzelecką Turnię, więc zejdziemy sobie jeszcze pewnie z piętnaście dwadzieścia minut i będziemy odbijać, żeby sobie zdobyć jeszcze ten niewielki, położony blisko trasy szczyt, tak w ramach dodatkowej atrakcji.
Teraz musimy jeszcze zejść w to miejsce i potem łatwą granią. Myślę, że z piętnaście maksymalnie minut. Prawie kończymy zejście. Zaraz będziemy tutaj odbijać w stronę Strzeleckiej Turni. Pieszych śladów nie ma. Są narciarskie, więc będzie pewnie trochę takiego zapadania się jak teraz, ale to jest nic. Póki co szeroka, łagodna grań. A jednak tu są jakieś ślady piesze jeszcze. Nie najświeższe, ale jednak są. Tu są bardzo fajne nawisy. Lepiej się nie zbliżać do lewej strony. Ten śnieg nie jest tu najlepszy, ale nie jest też zły. Szczególnie, że wierzchołek mamy już tutaj. No i na wierzchołek albo tu, albo tu. Myślę, że tu jest dobra opcja. No i mamy Strzelecką Turnię. Niezbyt wysoki ten szczyt, ale w sumie widokowo bardzo fajny. Tu jest Sławkowski, tu mamy Staroleśny, Świstowy, Jaworowy, dość potężnie wyglądający, Ostry, Mały Lodowy, Czerwona Ławka, Sponga, masyw pośredniej grani. Tutaj jest droga powrotna. My sobie jeszcze chwilę przerwy zrobimy na szczycie i będziemy schodzić tam w stronę Zbójnickiej Chaty. Zejście też z fajnymi widokami na Ostry i Mały Lodowy. Myślę, że tu sobie można zrobić skrót do szlaku, czyli pójść w lewo, tak jak Marek, i zacząć zejście w stronę Zbójnickiej Chaty. Tu się robi trochę stromo. Trzeba też uważać na kamienie pod śniegiem.
Tak pieszo to do tej części doliny się chyba nikt nie zapuszcza. Nie ma praktycznie takich śladów. Wszystko jest narciarskie. Normalnie w stronę zbójnickiej chaty idzie się tu. My skręcamy tu w dół. Zrobimy sobie skrót. Ominiemy schronisko i mam nadzieję, że dzięki temu nieco szybciej się dostaniemy do Starego Smokowca. Ale myślę, że w tej łatwej części wycieczki już nie ma co nagrywać. Pewnie mało kogo to interesuje. Więc tu się pożegnamy. No i standardowo do następnej wycieczki. Mam nadzieję, że coś jeszcze tej zimy się uda zrobić.